Witajcie, widzowie. Właśnie jedziemy po mój pierwszy samochód. Pieniądze przygotowane, ciężko zarobione na kopalni. Widzowie, pierwsze odpalanie. O kurwa, działa. Dobra. A tył i tutaj normalnie jest ten i sobie możemy jechać.
No i światło jeszcze, nie?
A światło, no właśnie, kurwa, gdzie tu się włącza?
Tu są światła.
Aha, te.
Jeszcze raz.
Dobra.
Pięknie. Do widzenia. Widzowie niech patrzą, jak frynie.
Widzowie, płacimy za mój pierwszy samochód, mlekiem z kopalni i pieniędzmi z kopalni. Dziękuję bardzo. No. Widzowie, bogata rodzina, zastawa z Bolesławca, tutaj przyjęli mnie. Podpisanie umowy przy kawce. Podpis kupującego, widzowie. Nowak Malwina.
Brawo!
Polóweczka 2001 rocznik, benzynka, szyberdach od wujka szwagra z Bolesławca.